Kamil Stoch czwarty, Piotr Żyła dziewiąty. Słowem pierwszy konkurs w Titisee-Neustadt, stanowiący sprawdzian przed Mistrzostwami Świata, wypadł na plus. Szkoda tylko, że Polacy nie utrzymali jeszcze wyższych lokat z pierwszej kolejki, a zwyciężył Niemiec Severin Freund.
Jeszcze przed konkursem wiedzieliśmy, że skakać w Titisee-Neustadt liderzy polskiej kadry naprawdę lubią. Pierwsza seria w pełni to potwierdziła. Kamil Stoch uzyskał sto trzydzieści sześć metrów, Piotr Żyła sto trzydzieści osiem. Długo zajmowali dwa najwyższe miejsca. Przegrali dopiero z Severinem Freundem i Peterem Prevcem. Gorzej było niestety w finałowej serii. sto trzydzieści trzy i pół metra pozbawiło Stocha miejsca na podium, a sto dwadzieścia osiem zepchnęło Żyłę na dziewiąte miejsce.
Minimalne detale grają naprawdę dużą rolę i no, zabrakło tak naprawdę dwóch metrów.
Wygrał Freund. Niemiec pogodził rywalizujących o prowadzenie w Pucharze Świata Stefana Krafta i Prevca, którzy zajęli kolejne stopnie podium. Jutro drugi konkurs. Transmisja od piętnastej dwadzieścia pięć w Jedynce.
Dwóch Polaków w dziesiątce konkursu Pucharu Świata w Titisee-Neustadt. Kamil Stoch czwarty, Piotr Żyła dziesiąty. To na jedenaście dni przed Mistrzostwami Świata wiadomość dobra. Gorzej, że karty rozdaje ktoś inny.
Ostatnie konkursy przed wielką imprezą mówią wiele. Rok temu w Willingen Kamil Stoch zdemolował konkurencję z ogromną przewagą nad Severinem Freundem i Peterem Prevcem. Tydzień później był już mistrzem olimpijskim. Na półmetku tegorocznej próby generalnej przed Mistrzostwami Świata w Falun tamtym Stochem jest Freund. Od rana przeskakiwał rywali w każdej próbie, od treningu po wielki finał, a w nim gwóźdź programu sto czterdzieści metrów.
The only thing was the landing. Uh, I was, uh, was a bit sad and a bit disappointed that I couldn't make a nice telemark.
No tak nie do końca mi się to lądowanie podobało. Szkoda, że nie dałem rady wykonać telemarku.
Goniąc ideał i tak nie zostawił Niemiec rywalom złudzeń. Drugi Stefan Kraft stracił jedenaście punktów, trzeci Peter Prevc prawie czternaście. A nam, nam zostało gdybanie. Gdyby Kamil Stoch powtórzył skok z pierwszej serii, też byłby na podium. Wtedy było sto trzydzieści sześć metrów, w finale sto trzydzieści trzy i pół i czwarte miejsce.
Zabrakło tak naprawdę dwóch metrów. Te dwa metry, e, gdybym trafił w próg, no to by pewnie było, było dalej.
Gdyby Piotr Żyła nie był w tym sezonie skoczkiem jednej próby, baliby się go wszyscy. Dziś podtrzymał tradycję. W pierwszej serii petarda sto trzydzieści osiem metrów, w drugiej nie wypał. dziesięć metrów mniej i spadek z czwartej na dziewiątą pozycję. Dwudziesty trzeci był Aleksander Zniszczoł. Do brydża w Falun wciąż brakuje czwartego, bo Klemens Murańka i Jan Ziobro poza trzydziestką.